Hej kochani, witam was serdecznie. To powiem wam, że tak, byłem w pawilonie, by kupić gniazdo do tej lampki. Kupiłem kilka gniazd, ale w większości to były pod USB 3.0, USB-C znaczy. Ja sobie od razu przewód kupiłem, żeby był w rezerwie. Natomiast, kochani, co do lampki, to jest 150 rodzajów tego gniazda, które już dawno wyszło z produkcji, ale można jeszcze kupić z zapasów magazynowych, dopasować takie same gniazdo jak te, lub kupić specjalne gniazdo, które będzie już na USB-C. To będzie fajna rozrywka, oczywiście na luzie. Będę miał chwilę wolnego czasu, to zajmę się tym. Może to mi zajmie jedną chwilę, trudno powiedzieć. W każdym bądź razie, gdyby się nie udało z gniazda kupić i nic zmodyfikować w tej lampce, żeby dalej działała jak działała, to natomiast jest drugie jeszcze rozwiązanie. Wyjąć akumulatorek z lampki, podłączyć go do komory zewnętrznej. Tą komorę zewnętrzną można, powiedzmy, tu przytwierdzić, żeby tak bardzo jej nie było widać, o, że komora z akumulatorkiem byłaby po prostu w tym oto miejscu i by tak bardzo jej nie było widać i byłoby wszystko cool. Że to jest taka druga koncepcja, którą można, jak to powiedzieć, zmodyfikować, wprowadzić do tej lampki w formie modyfikacji tej lampki. No i jest duża zaleta tego, że taki akumulatorek może mieć znacznie większą pojemność od tego akumulatorka, który obecnie się znajduje w lampce. No, tyle że ja użyję do naładowania akumulatorka tego mikrosystemu, tej ładowarki, która obsługuje i reperuje i diagnozuje różne tego typu ogniwa. Ale będzie można za nieduże pieniążki też kupić sobie taką ładowarkę do ładowania tego typu akumulatorów o większej pojemności, o większym napięciu. To są 3-woltowe, z tego co pamiętam, ogniwa, że dzięki temu, że będzie można kupić o większej pojemności takie ogniwo, które będzie można tu włożyć, to lampka po prostu będzie znacznie dłużej świecić. Że po prostu komuś sprawię wielką radość, robiąc tą lampkę, a gdy się nie udaje zrobić standardowo, tak jak obecnie jest, ze zmianą gniazda, gdyby się udało trafić, bo jeszcze jak mówiłem, 150 gniazd jest tego typu. No. To, że więc zobaczymy, jeśli się nie da trafić na odpowiednie gniazdo do tego typu, który tu w środku się znajduje, to zastosujemy po prostu tego typu rozwiązanie. Komora. Kupię taką komorę wtedy. Zainstaluję tu, tak jak mówiłem, i będzie można różne akumulatorki tu podłączyć, różne ogniwa o różnych pojemnościach, to znaczy będzie można dać takie duże ogniwo, które zasili, da prądu w tej lampce co najmniej na miesiąc albo i dłużej. Bo lampka dużo nie pobiera, to mogłaby prawdopodobnie nawet za 2-3 miesiące świecić bez ładowania. Bo pobór mocy, którą lampka pobiera, tego typu jest nieduży. Że no można tak powiedzieć, że taka lampeczka, którą tu widzimy, nie pobiera dużych mocy. O, się rozładowała. A, trzeba ją włączyć. Nie pobiera dużych mocy. To jest tylko parę takich standardowych LED, które tu świecą po prostu. Jeszcze tam na dole są dodatkowe LEDy, takie można powiedzieć, takie dla uprzyjemnienia po prostu może klimatu, czy jak, że można włączyć i tu na górze i tu na dole, czy tylko na dole i na górze, tak różnie pewnie można zmieniać, jak mi się wydaje, że komuś sprawi taką radość, gdy tą lampkę zrobię. Najpierw oczywiście, tak jak mówiłem, spróbuję ją zrobić w sposób taki standardowy. Po prostu jak się uda znaleźć gniazdo pośród 150 gniazd, jak się uda trafić odpowiednie gniazdo, to wtedy zainstaluję to, co jest i nie będzie żadnych zmian wtedy, bo będzie odpowiednie gniazdo, które tu jest. A jeśli się nie da, to tak jak już mówiłem, spróbuję dostosować gniazdo, które będzie odpowiednim gniazdem, tak zwanym odpowiednikiem gniazda. A jeśli nie da się znaleźć i odpowiednika gniazda, to wtedy modyfikacja będzie polegała na tym, że będzie lampka na jeszcze mocniejszych ogniwach mogła pracować. No dobra, kochani, to tym się chciałem z wami podzielić. Hejka, siema, pa.